Witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszne, fantastyczne, kruche ciasteczka wielkanocne. Ciasteczka są maślane, kruche, waniliowe, cudownie pachną. W przygotowaniu są proste, wyglądają uroczo. Możemy przygotować je w różnych wariantach. Jako zwykłe, kruche ciasteczka. Możemy zrobić cukrowe oczka oraz posmarować je białą czekoladą, posypać wiórkami kokosowymi i sklejać je ulubionym dżemem. Polecam i zapraszam na film. Składniki na ciasto. Pół kilograma mąki pszennej, użyłam tortowej, 150 g cukru pudru, 250 g schłodzonego masła lub margaryny, 50 g schłodzonego smalcu, 3 ugotowane żółtka. Ugotowałam na twardo 3 całe jajka i wyjęłam z nich żółtko. 4 łyżeczki cukru z wanilią, użyłam cukru wanilinowego, 1 surowe żółtko, 2 łyżki schłodzonej śmietany, dwunastki lub osiemnastki i 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia. Do miski wsypujemy mąkę, dodajemy cukier puder, cukier z wanilią, proszek do pieczenia i krótko mieszamy łyżką. Następnie w rękach kruszymy ugotowane żółtka. Troszeczkę rozcieramy je z mąką. Schłodzone masło ścieramy na tarce z dużymi oczkami, podsypując mąką. Tak samo postępujemy ze smalcem. Dodajemy żółtko, śmietanę i ciasto zagniatamy. Możemy rękoma lub możemy wyrobić mikserem. Mój mikser za bardzo rozsypywał mąkę, więc najpierw musiałam troszkę wyrobić ciasto rękoma, a dopiero później zaczęłam wyrabiać mikserem. Powstało elastyczne, wilgotne ciasto. Ciasto dzielimy na dwie równe części, zawijamy w folię spożywczą i wstawiamy do lodówki na około 45 minut. Schłodzone ciasto wyciągamy z folii i podsypując mąką blat i wałek dosyć cienko wałkujemy.
Z ciasta wycinamy ciasteczka. Układamy je na blaszce do pieczenia, zachowując małe odstępy. Zwierzątkom możemy zrobić oczka, na przykład przy pomocy zapałki zrobić taką dziurkę lub użyć posypki cukrowej. Jeśli ciasteczka będziemy przykładać dżemem, oczka robimy tylko w połowie ciasteczek. I ciasteczka wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w 180 stopniach na funkcji góra-dół przez około 13 minut, aż ciasteczka troszkę się przyrumienią. Piekłam na drugiej od dołu półce piekarnika. Naraz piekłam tylko jedną blachę ciasteczek. Po wyjęciu z piekarnika ciasteczka odstawiamy do ostudzenia na około 10 minut i dopiero po tym czasie ściągamy je z blaszki i odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Do przygotowania baranków będzie nam potrzebne około 100 g białej czekolady, ale na początku radzę roztopić tylko około 70 g, mnie tyle wystarczyło. Białą czekoladę roztapiamy na parze lub tak jak ja w mikrofalówce. Jeśli robimy to w mikrofalówce, robimy to etapami. Wkładamy czekoladę na około 10 sekund, wyciągamy, mieszamy i znów wkładamy na około 10 sekund. I tak aż czekolada się roztopi. Roztopioną czekoladą smarujemy baranki. Jeśli będziemy składać ciasteczka, to smarujemy czekoladą tylko połowę ciasteczek. Te, w których zrobiliśmy oczka. Posmarowane ciasteczko białą czekoladą posypujemy wiórkami kokosowymi. Lekko dociskamy. Pozostałe ciasteczka smarujemy ulubionym dżemem. Ja użyłam dżemu malinowego. Ciasteczka bez oczek. I przykrywamy ciasteczkiem z białą czekoladą. I nasze pyszne, wielkanocne ciasteczka są już gotowe. Wyglądają fantastycznie, są bardzo smaczne, aromatyczne. Polecam!